Nagrodę Złotego Wilka w Olimpiadzie Zwolnieni z Teorii za najlepszy projekt w temacie Edukacja w Polsce dwa tysiące dwudziesty trzeci otrzymali uczniowie drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Koninie.
Olimpiada Zwolnieni z Teorii jest to pierwsza olimpiada praktyczna w naszym kraju, gdzie uczniowie zdobywają umiejętność prowadzenia i zarządzania projektem. Dzięki temu mogą uzyskać certyfikat międzynarodowy, który jest liczony później w ich pierwszych pracach, czyli daje im takie doświadczenie zawodowe. A poza tym mogą wystartować w wielkim finale i uzyskać tytuł brązowego wilka, srebrnego lub też złotego.
Uczniowie z drugiego liceum przygotowali cztery takie projekty. Jeden z nich dotyczący promocji odnawialnych źródeł energii oraz edukacji proekologicznej otrzymał najwyższe laury podczas gali finałowej podsumowującej tegoroczną olimpiadę.
Jak ogłosiłam spotkanie chętnych, kto by może chciał założyć taki projekt, to przyszło ponad czterdzieści osób. Nie wszyscy dotrwali do końca, nie wszyscy założyli projekt, ale chociażby Grupa o Energii to dziewięcioosobowy skład, tak? Puszki Okruszki, jak mówimy o nich, to grupa pięciu osób, które naprawdę działają i są to działania przede wszystkim poza szkołą, tak? Oni poświęcają swój prywatny czas, by móc zrealizować to przedsięwzięcie.
Projekt o energii to projekt społeczny, który zakłada właśnie edukację i młodzieży, i osób starszych na temat energii, na temat energii odnawialnej, na temat sposobów oszczędzania tej energii. Działaliśmy głównie na terenie naszego miasta, ale również w social mediach na skalę, można powiedzieć, całego kraju. Naszymi głównymi działaniami to właśnie były warsztaty w szkołach dla, dla osób młodszych, czy też wydarzenia w Koninie, czy też również sondy uliczne, które właśnie poruszały przy, przykładowo tematykę budowy, budowy elektrowni jądrowej w naszym mieście.
Przede wszystkim jakby była to szansa na taki jakby personalny rozwój, ale zauważyliśmy, że no to społeczeństwo nie zawsze dokładnie wie, co można robić właśnie z postępującymi zmianami klimatu, z tym, jak można pomagać innym i w ogóle światu. Dlatego stwierdziliśmy, że super pomysłem będzie, kiedy my się zrealizujemy w własnym projekcie, gdzie możemy edukować y, młodzież na przykład o tym, jak właśnie postępować z taką energetyką. I na takich warsztatach właśnie dzięki temu, tak jak mówił tutaj Kuba, y, pokazywaliśmy tej młodzieży rzeczywiście, jak obchodzić się z tym tematem energetyki.
Uczniowie zapowiadają już przygotowanie projektów na kolejną edycję olimpiady. W krajowym rankingu szkół zwolnionych z teorii konińskie drugie L O zajęło szóste miejsce w Wielkopolsce i sto szóste na czterysta jedenaście placówek w kraju.